Część, jesteśmy dalej w tym nudnym pubie.
No.
I przez okno!
Siedzieliśmy tu cały czas.
Ty jakiś dziwny ekran zrobił.
No bo na zewnątrz żeśmy wyszli.
Przez chwilę, przez chwilę. Coś tam się fajczy. A to tylko...
Wypierdalać.
Ty to nie jest Bogusław Linda, że będziesz mu rozkazywał.
Jak to nie? Da, ja mam neony jeszcze włączone.
Fajnie, co nie?
A nie, bo ja w sumie nie wsiadałem później do żadnego samochodu.
Wypierdalać.
A czasami w tych radiach są wiadomości, mówią, bo kiedyś jak zestrzeliłem jeden helikopter, znaczy koleś tam wystrzelił z bazuki w jakiejś misji, to zaraz w wiadomościach mówili, że helikopter down into sea, a on wpadł do morza, no to...
Ciekawe, czy o nas coś mówili też.
O, to jest dobre.
Nie pomożesz dzisiaj temu facetowi, a nie ma takiej opcji.
To jest moja ławka, to jest ławeczka z Unii.
Ławeczka z rancza.
Mówię.
Odpadło ci coś. Co za okno.
Niekoniecznie tej papy.
Wietrzy.
Lubisz brać do papy? Chyba nie miałeś w życiu papy?
Lubi, jak mu kobieta szcza do ryja. <laughs> Tym razem się...
Jak Michael będzie miał ten GTA, to zrobimy tak o, ja będę jego ochroniarzem. Nie?
Nie, szoferem!
Ta, już!
Szofer jako ochroniarz.
Nie, kierowca będzie po prostu twój kierowca, nie? Ja będę jechał za tobą.
<laughs>
O i zobacz, fajne, nie?
Podobno tamtego admirala.
W tym Gaytony, czy jak ktoś tam wabi, jest inna jeszcze limuzyna. Tam w ogóle jest jakiś inny samochód jeszcze. Flyby.
Wiem, że w Gaytony jest taka misja, że występuje tam Niko Bellic właśnie.
Jest!
I on właśnie tam...
Ale jak masz zainstalowane też GTA 4.
Niko Bellic ginie w tej misji.
Nie ginie.
Ginie.
Nie.
Oglądałem, kliknąłem właśnie w to misję i zabił go.
No to nie wiem, ale Niko w ogóle nie ginie.
Zastrzelił go.
A później pisała misja nieudana.
Nie. <laughs> Właśnie nie. Udana. Bo to był nasz wróg akurat. Super.
Sultan RS. Nie, zwykły.
Wyłącz tu będziemy muzyczkę. Co za te...
To mi trochę przypomina z tyłu Opel Vectra. A z przodu... Nie, to jest Subaru.
No właśnie, typ Subaru.
Tylko z tyłu to może trochę inaczej, ale z przodu Subaru.
Na skocznie.
Ja kiedyś robiłem Michaelowi taki trollface'a. Kurde, chciał skoczyć, to ja mu za każdym razem spełniłem nowy wóz.
Chyba tego odcinku nie ma chyba, mi się zdaje.
Ty na tym ciężko się z tyłu otwiera.
Ty, otwiera się.
Ale dziwne wygniecenie.
Dziwne, to jest samo wgniecenie, tu przodu nie ma. Odpadł. Samochód mi sam skręca.
Nie. Dopiero teraz maska odpadła?
Patrz.
Dobrze.
Wysiadaj!
Nie, to było dobre.
Zrobimy więcej takich.
Ty. To mamy zajebisty pomysł. Może pójdziemy na jakiś wyciążec i będziemy skakać samochodami?
No właśnie to robię.
Ja mam taki genialny pomysł i tak jak ty.
Czekaj, bo zima jest i silnik nie działa.
Dopalacz.
Ja czytałem na internecie, że niby robią takie głupie rzeczy, że zostawiają silnik włączony na noc, ale to jest moim zdaniem chore.
Może jakiś Rusek albo Niemiec.
Aha, gościa skasowałem.
Dobrze.
Nie, w Polsce. Żeby nie mieć problemu rano z tym. O, to jest rzadkie auto. O ile w ogóle możliwe. Wiem, że jest w GTA San Andreas jest takie samo.
Patrz jak jedziesz! To było jeszcze dziwniejsze. Tu będzie muzyka. Ja nie cierpię.
Drzwi kogoś skasowały chyba.
Tak, tu stoi. Już się kopci to auto. Wytrzymałe są te wozy.
O, Michael, aż się kroił za wokół.
Zasuwa. Tylko go ptałeś wielkie mały. Ty masz jakąś obsesję na wypadanie z pojazdu? <laughs> Nie, kurczę. Jak jeszcze jeden odcinek taki będzie, to kogoś skasuje. I teraz razem mi nie zastrzelisz beliciem.
Niko dalej w gównie. Buty ma całe. No chyba wpadł po brzegi, albo do fabryki ptasiego mleczka.
Chyba, że to są obcasy.
Czekaj. Ja.
Ty, przyjmij się, to są obcasy. Nie, myślałem, że są obcasy.
Może to tak błyszczące... A patrz, w cieniu normalnie.
Są lakiery.
Pedalskie.
Badziewne.
W lewo. Sprzątaj! Wiesz tą miotłę, szuko. No już.
Jo, już zostałeś. Siedzi sobie. Uuu. I kompu. Dobra. A. Wiem, czego pływaliśmy.
Przynajmniej nie spadamy z wysoki, no, z wysoka, ty, no. I tak eksplodujemy. Takie ugniecenie. No dzisiaj się bawimy tym.
Dobra, to nie ma sensu.
Ma wielki sens nasze życie. Przy okazji się Benny wykąpał. Ale gadki ma daje z krwi.
Zdaję sobie, może ma okres. <laughs> Jego żona ma okres.
Znajdźmy automat z tego, z laniem. Pokażemy im już tą sztuczkę.
O, kombi.
Wypierę papier z tym kombi. Czy to minuta filmu, a ty mi kombi pokazujesz? Wypielę. Dlaczego ty się bawisz kombi? Jak ja nienawidzę kombi, ty też go nienawidzisz przecież.
No i co z tego? Ale przyjemnie się nim jeździ. O właśnie, kombi też nie lubię. Zbyt rodzinne. W ogóle kombi to jakiś taki.
No problem, słuchaj, problem, problem, problem.
Kabriolety jeszcze lubię.
A lubisz składaki?
No, składaki. Ty masz, Michael, jakiś samochód na pilota.
Ja mam samo na sztuczny umysł.
A nie zacinaj się, gro.
I pozwalam ci się zaczynać. Szybko zasuwasz, nie. Bum. Przyjaźń <laughs> stoi.
Pa, wszystko podpadało.
I to jest szczyt bezczelności, że wszystko odpadało?
Teraz vanem.
Pokażesz jakąś misję z GTA 5?
No nie raz.
Jest taka misja, gdzie Franklin jedzie takim, właśnie takim wozem i trzeba psa i na takiego kolesia napadają.
Chop.
No, na czasie to. Podobny wóz właśnie, tylko tu był wtedy biały. Oczywiście popieram filmy T-Volta. No, nie wiem, czy ktoś oglądał, może ktoś już oglądał. No, przecież i... Jesteś normalnie jak... Czekaj, jak to załapać. Jesteś jak ten, no, hej. Hancock. Ale mam zajebisty pomysł.
Samochód zawsze będzie szybszy.
No, wiesz co? Pamiętasz mi lecieli tym, no. Tą ciężarówką do góry, do góry, do góry.
No i?
Zróbmy to jeszcze raz. Teraz lecimy tak bez końca.
No to nie wiem, czy to tak da rady, bo to trochę ciężko.
I spróbujemy długo lecieć. A to się coś stanie w ogóle, coś cokolwiek. Na razie nie możesz opanować wozu. O, w końcu. W samolot trafimy.
Pa, tam jest jeszcze jeden zapisany samochód!
No.
Czego spadasz? Nie. Nie. Będziemy rzucać się do wody. Robimy kaczki. Radiowozem. Dostaliśmy bagażnikiem. To jest haniebne, jak to brzmi.
Onto the internet, pick your baby from hundreds online as you browse our baby
Dawaj, jedziemy łodzią do góry.
No łodzią prędzej.
creation facility. Maybe you'd like a strong, silent German baby, or an adventurous Venezuelan baby, or even a funny but militarily inept Australian baby.
Dajesz. Janusz, ciśnij. O, w końcu się udało.
Mówiłem łodzią prędzej.
Satisfaction is guaranteed.
Większym pojazdem się da.
If you're not completely happy, just wrap the baby in the plastic bag provided, place it in the box,
Później pójdziemy do tego samochodu zapisanego.
Lotnisko.
and drop it off in your nearest river.
Tych samolotów tu nie było.
Jak statki na niebie.
Babies overnight Your new bundle of joy in a box overnight.
Jak statki na niebie.
Guaranteed.
Patrzcie, tak wygląda mapa. Czekaj. No trochę symetrycznie, ale...
Nie, co?
Dobra.
Statkiem po mapie.
Po plaży. Czekaj, tak prędzej.
Weasel News brought to you by Big...
Bingo!
Who doesn't love big logs in the morning? A fiery explosion in Northwood. Police are concerned that terrorism is the cause of a huge explosion at a fuel depot in
Będziemy lecieć tam, gdzie co się w ogóle co się będzie działo.
Widać, że jest naklejone zdjęcie te chmury.
Northwood earlier. All of the casualties were known associates of the Ancelotti crime family, including senior capo Anthony Tony Black Spoleto.
Jakieś dziwne czarne tło.
However, police are convinced this is not another example of organized crime running.
O ile się gra na koniec nie wysypie.
Yes.
Ty się tylko... To się zmniejsza, chyba. Majne. A myślałem, że mi się ten kwadrat zmniejsza. Aha. Najpierw włączę.
Dobra, już wysiadamy.
Czekaj, jeszcze nie. W kolejnej części będziemy spadać.
Dobra.